Siemanko. Dzisiaj znowu w lesie. Jak widzicie, biało. Nasypało fest tego dziadostwa. No ale śnieg, deszczy, wichury, do lasu iść trzeba. Sprawdzić, co się dzieje. Może akurat coś ciekawego. No, także do usłyszenia, jakby coś się działo. Na samym początku, tak jak widzieliście, udało się podejść rogacza z dwoma kozami i jednym koźlakiem były. Te dwie kozy z koźlakiem podeszły do mnie na jakieś 20, no nawet nie, nawet bliżej, 15 metrów. Rogacz leżał sobie na drugiej stronie potoka i smacznie sobie zajadał coś tam. Teraz mają ciężko, bo śnieg wpadł. Ale sami widzieliście, udało się nagrać, fotki porobić na samym wstępie, także bardzo fajnie. Lecimy dalej. Jakby coś ciekawego, to do usłyszenia. Na razie. Zastanawiacie się pewnie, czemu w taki sposób nagrywam, czyli swoją twarz. I mamy dzika, idzie prosto na mnie, nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. To jest hit, hit. Dobra, zobaczcie na nagraniu. Tak jak widzieliście, udało się zrobić tylko zdjęcie tego dzika. Okazało się, że to była locha z małymi warchlakami. Jak podszedłem w tamto miejsce, to były ślady z 10 na pewno małych warchlaków. No, ale szedłem jeszcze za nimi z 3 km i nie udało się ich niestety zrobić zdjęcia. A szkoda, szkoda, no ale nic. Idziemy dalej. A teraz planuję trochę dronem polatać, także zobaczcie, jak to wygląda.